Cześć, ja nazywam się Paweł Winiarski i jak sami widzicie, będziemy grali w Tekkena 7. Tekken 7 jest u mnie chwilę, tak naprawdę bardzo krótko, więc miałem okazję tylko sprawdzić kilka pierwszych walk, trochę trybu story, trochę poprzeglądać to, co tutaj jest. Premiera dziś, piątek, 2 czerwca, dzień po Dniu Dziecka. Czekaliśmy na ten tytuł od 2009 roku. Tak naprawdę oczywiście Tekken 6 pojawił się trochę wcześniej na automatach, tak samo jak Tekken 7 pojawił się wcześniej na automatach, ale wersja na PlayStation 3 i Xboxa 360 pojawiła się na jesieni 2009 roku. Mamy więc 8 lat oczekiwania. Czy było warto czekać? Czy będzie to najlepszy Tekken od lat? No mam nadzieję, że w jakiś sposób ten materiał Was o tym poinformuje. Jeżeli wahaliście się odnośnie zakupu, jeżeli planujecie zakup, ale na przykład nie wiecie, czy warto, to sprawdźcie. Koniecznie obejrzyjcie do końca, bo mam wrażenie, że tu będzie dużo odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Jedną z największych nowości, chyba największą nowością jednak w Tekkenie, w ogóle w serii Tekken jest to, że pojawi się na PC-cie. Pierwszy raz w historii od 1994 roku, bo do tego roku sięga seria, wtedy powstawała, Tekken będzie na PC-cie. Zawsze było tak, że kiedy mówiło się, że Tekken jest na PC-cie, to było wiadomo, że to jest albo fake, albo jakiś emulator. Tutaj Unreal Engine 4 świetnie sobie poradzi na PC-cie. Zresztą nie oszukujmy się, Xbox One i PS4 to tak naprawdę są PC-ty, więc przeportowanie, że tak powiem, tej gry na normalnego PC-ta myślę, że nie było najmniejszym problemem. Natomiast no to wiadomo, że PC-towa wersja będzie najmocniejsza, jeśli chodzi o optymalizację pod kątem sprzętu, który jest. Namco Bandai, twórcy Tekkena 7, starali się jak najlepiej odwzorować ruchy fizyki, ruchy postaci, jak największą dynamikę nadać, aby zachować te 60 klatek. Konieczne było wypuszczenie gry na konsolach w 900p rozdzielczości, więc tutaj mamy, nawet nie ma mowy o Full HD. Na PC oczywiście ta rozdzielczość będzie dużo większa, jeśli poradzicie sobie pod kątem waszego sprzętu. Zaczniemy tak naprawdę od nowych postaci, bo to jest chyba najciekawsze, ale tutaj trochę tych nowości jeszcze jest. Zaczynamy od postaci, weźmiemy sobie najpierw zwykły practice, żeby te postacie wam pokazać. Kazumi Mishima fabularnie zmierzy się tutaj z Heihachim, więc będzie jak najbardziej Logiczne. W ogóle to jest ciekawa informacja, bo w wersji na PlayStation 4 gra mi się dość długo instalowała, natomiast też jeszcze jak już się zainstalowała z płyty, to później trzeba było chwilę poczekać, żeby w ogóle cokolwiek móc więcej robić niż zwykły tryb arcade. Nie działał tryb opowieści, nie było wszystkich aren, tak więc miejcie to na uwadze, żeby tę chwilę poświęcić na proces instalacji, przynajmniej w tej wersji na PlayStation 4. Nie wiem, jak to jest w kwestii Xboxa One, ale podejrzewam, że podobnie. Akuma to natomiast występ gościnny. Jeżeli interesujecie się w ogóle bijatykami, to na pewno będziecie wiedzieć, skąd pochodzi Akuma. Akuma oczywiście pochodzi z serii Street Fighter i mówiąc szczerze, to jest bardzo fajny gościnny występ, pasuje tutaj. No i wiadomo, że tam były te kooperacje między serią Street Fighter a serią Tekken, więc jak najbardziej możecie się też nastawić, jak będzie wyglądać ten crossover światów ze strony nie Street Fightera, tak jak to było ostatnio, tylko właśnie Tekkena. Master Raven to tak naprawdę po prostu damska wersja Ravena, którego znacie na pewno z poprzednich odsłon. Natomiast warto tutaj nadmienić, że Master Raven to jest szefowa Ravena tej organizacji Ninja. Ale myślę, że jeżeli graliście w ogóle kiedykolwiek Ravenem, to doskonale poradzicie sobie również z jego damską tak naprawdę wersją, czyli nową postacią Master Raven. Mariano Italiano, ten pan w białym, a tak naprawdę Claudio Serafino, czyli najbardziej znany i najważniejszy pewnie na świecie egzorcysta. Egzorcysta, który ma pomóc w pozbyciu się demona z rodziny Mishima, więc postać ważna dla samej opowieści. Katarina Alves, która tutaj już z miniaturki kusi swoimi kobiecymi walorami, kobiecymi wdziękami, jak widać tutaj w samej grze również. Jeszcze trafiliśmy w dodatku na planszę, na której pada deszcz, więc już możecie zobaczyć, że seria Tekken może nie naśladuje Dead or Alive, no ale nie oszukujmy się tutaj, to już było obecne oczywiście w serii Tekken, natomiast tutaj przy tej postaci akurat doskonale widać, że poza walorami samej wojowniczki, która generalnie jest bardzo przystępna dla takiego początkującego gracza, jak widzicie, ja gram ją drugi raz, a coś potrafią zrobić, natomiast jest prosta, po prostu tak na sam początek jak najbardziej z serią Tekken i zobaczymy, jak będzie później przy masterowaniu. Natomiast Jakkolwiek głupio to zabrzmi, a trochę tutaj w niej czuć ducha Dead or Alive, jak sami doskonale widzicie. Przechodzimy do dwóch uroczych młodych dam. Na pierwszy ogień Josie Rizal, ponownie jak widzicie plansza, na której trochę pada deszcz i to też pokazuje w dobry sposób, jak graficznie prezentuje się Tekken. Jak widzicie, tutaj kwestia właśnie tej wody. Bardzo fajnie to jest zrealizowane, te postacie się wydają takie mocno śliskie. Oczywiście to nie ma wpływu na samą walkę, tak? No wiadomo, że nagle ciosy nie będą się inaczej wchodzić przez to, że pada deszcz. Natomiast bez wątpienia wizualnie robi to dobre wrażenie. Bez wątpienia też to jest najładniejszy Tekken jak do tej pory. No ale wiadomo, że Tekken też z każdą kolejną odsłoną pojawia się na nowych generacjach konsol, albo te generacje, które już są, są lepiej wykorzystywane, więc tu bez wątpienia nawet przy tej rozdzielczości 900p jak najbardziej można zawiesić oko na Tekkenie. No i co najważniejsze, jak widzicie, działa naprawdę bardzo płynnie. Kolejna młoda dama, Lucky Chloe. Lucky Chloe, która wygląda jak cosplayerka, tak naprawdę jest idolem. Idolem, czyli dziewczyną, za którą wszyscy szaleją. Jak widzicie, chyba powodów kilka jest, poza oczywiście sweterkiem z różowymi łapkami, to jest jakiś miś albo kotek. Efektowna na pewno. Czy efektywna? No to się okaże już na turniejach i tak naprawdę każda z tych nowych postaci będzie miała niezły test, jeśli chodzi o swoje umiejętności, o to, na ile to są dobre postacie dla serii Tekken w momencie, kiedy pojawią się na oficjalnych turniejach i ludzie będą chcieli nimi grać. Tutaj ten pan po lewej, to coś w zasadzie po lewej, behemot taki, to jest Gigas. Gigas, który posiada hełm i na tym hełmie oczu w liczbie. Gigas to ten pan po lewej, tak naprawdę nie pan, tylko Behemoth. Behemoth jedna z większych wizualnie postaci w Tekkenie, taka dość masywna, dość powolna. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na hełm, tam są oczy, tych oczu jest 6. Jak widzicie, ciosy wchodzą dość mocno, natomiast no postać ewidentnie ja nią grać nie potrafię i ewidentnie jest postacią, która będzie stawiać na powolne, ale mocarne ataki. Podejrzewam, że również na łamania i rzuty, ale to zobaczymy. Na pierwszy rzut oka kompletnie mi to nie leży, ale ja też takimi wielkimi postaciami nigdy w serii Tekken nie grałem, więc sam bym się temu nie dziwił. Natomiast na pewno wykonanie jest bardzo fajne, przywodzi trochę na myśl komiksowe stwory gdzieś może z uniwersum DC na przykład. Trochę może Bane, trochę Venoma mi to może przypomina. Jak widzicie tutaj się te włosy, to nie są oczywiście włosy, tylko jakieś kable, więc on jest udanym, nieudanym, ciężko ocenić, eksperymentem, co też myślę widać. Shaheen, czyli ten pan po lewej, to jest wojownik pochodzący z Arabii Saudyjskiej, aczkolwiek wątpię, żebyście się kompletnie skupili na nim w tej chwili, z tego względu, że jestem absolutnie pewien, że oglądacie postać Niny, model Niny, bardzo fajnie zrobiony, jeden z fajniejszych modeli moim zdaniem postaci w tej chwili w Tekkenie, na pewno przez strój, zobaczymy też, tu będą przebieranki, o których za chwilę powiem. Natomiast no, jak widzicie, Shaheen, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, jego imię, postacią jest dynamiczną, szybką i też zobaczymy, na ile się będzie sprawdzał w walkach turniejowych. No i dobrze, tryb opowieści.
How could my hometown come under attack?
Ja włączyłem tutaj sam początek, pierwszy rozdział, żeby wam nie spoilować. To jest tryb opowieści w tym wypadku, akurat ten skupia się wokół rodu Mishima, to jest Mishima Story.
When I returned, nothing was as I remembered. The roads used to be quiet, hardly a car in sight.
Tam jeszcze są takie poboczne tryby opowieści dla tych pobocznych postaci, natomiast no to jest główny tryb opowieści, który podobno jest wzorowany na Injustice i na Mortal Kombat.
But now tanks and armored vehicles line the streets like an iron wall.
Wzorowana to znaczy, że sceny przerywnikowe są tutaj cały czas, są filmiki przerywnikowe, są takie plansze i one są przerywane walkami, które są tak płynnie wplecione. Natomiast to wzorowanie polega też na tym, że niby ma być tak samo dobre jak w trybie w Injustice i w Mortal Kombat, dwóch ostatnich. Nie jest tak dobrze poprowadzona ta historia, nie jest na tyle ciekawa, te walki nie są na tyle fajnie zrobione. No i tak naprawdę jest jeszcze jedna kwestia istotna, że tutaj ktoś zrobił coś złego z poziomem trudności. Na najniższym poziomie trudności tak naprawdę gra walczy za nas. Tutaj jesteśmy Heihachim i będziemy walczyć z takimi zwykłymi trooperami, natomiast ja tutaj włączyłem najsłabszy, najłatwiejszą poziom trudności, z tego względu, żeby wam pokazać, co się dzieje po lewej stronie. Zobaczcie, 3 razy naciskam kwadrat i tak naprawdę mam kombosa. To jest takie mega ułatwienie dla osób, które chcą po prostu dobrze się bawić i poznać ten tryb opowieści. I wbrew pozorom wcale czasami nie jest tak prosto nawet z tym włączonym. Na normalnym poziomie trudności okazuje się też, że o, tutaj możemy, jak naciśniemy L1, to mamy też trochę takie mocniejsze ciosy, które są wykonywane bezpośrednio z jednego przycisku, więc jest dużo łatwiej. No i tak naprawdę cały tryb tej opowieści polega przede wszystkim na tym, że walczymy albo z jakimiś takimi zwykłymi minionami, których jest kilku na planszy, albo walczymy z jakimś wojownikiem i to ma jakieś tam podłoże fabularne. Tak jak wspomniałem, z trybem, z poziomem trudności jest tak, że czasami jest za łatwo, czasami jest za trudno, nie ma tutaj jakiegoś takiego sensownego wyśrodkowania, więc w momencie, kiedy ktoś chce tylko poznać tryb opowieści, włączy sobie po to, żeby sobie po prostu ponaciskać przyciski, będzie zawiedziony, że potrafi być za łatwo. Natomiast jeżeli mało doświadczony zawodnik w Tekkena, który notabene jeszcze z siódemką pierwszy raz ma styczność, włączy sobie ten tryb opowieści w normalnym trybie trudności, to może się okazać, że od którejś postaci się odbije i na przykład będzie ją przechodził za trzecim czy za czwartym razem, co jest irytujące z tego względu, że tryb opowieści ma przede wszystkim wam pokazać, na czym polega opowieść. Było to zdecydowanie lepiej rozwiązane w Mortal Kombat i w Injustice, gdzie te walki nie wymagały tak dużo umiejętności, a jednocześnie pozwalały się skupiać na tej opowieści. Tutaj, no ktoś tutaj tak naprawdę nie dowiózł i najfajniejszą częścią w ogóle tego trybu opowieści są filmiki przerywnikowe. Jak widzicie, tutaj Heihachi spotyka Ninę, będą walczyć, jeśli dobrze pamiętam.
What do you want now, Heihachi Mishima?
Skipniemy sobie to, żeby już przejść do walki i to będzie naprawdę fajne, nawet w tym najłatwiejszym poziomie trudności, gdzie te kombosy Heihachi będzie wykonywał Ciosy będzie wykonywał sam tak naprawdę. Natomiast mówiąc szczerze, jeżeli chcecie grać, kupić Tekkena tylko dla trybu opowieści, obejrzyjcie go sobie na YouTubie i będzie naprawdę dużo fajniejsza zabawa. To nie daje tyle samo frajdy, co w Mortal Kombat i tym bardziej w Injustice, który moim zdaniem dwójka ma kapitalny tryb opowieści. A jak widzicie, tutaj Nina kompletnie wszystko blokowała i mi natomiast bloki różnie wychodziły. Więc to, co wspomniałem, bywa różnie, gdzieś potrafi się zdarzyć, że w drugiej rundzie na przykład postać nagle staje się super fighterem, podczas gdy w pierwszej rundzie dostawała po prostu bęcki. Tutaj jest bęcki. Tutaj jest jeszcze kilka słów na temat Rage Arta, to też jest nowość, którą trzeba będzie dokładniej poznać. To też opiszę w recenzji dokładnie, o co tutaj chodzi. No ale jak widzicie, tryb opowieści jest po prostu przeplatany, walki przeplatane planszami, przeplatane taką historyjką i przeplatane fajnymi, najfajniejszymi scenkami przerywnikowymi stworzonymi tutaj w trójwymiarowej animacji. Mi się tak sobie podobało, to jest najważniejsze. Bawiłem się przy tym trybie naprawdę tak sobie i po świetnym Injustice 2 nie polecam. Nie polecam specjalnie również trybu dla PlayStation VR, nawet tego tutaj nie włączam, oczywiście można uruchomić ten tryb. Wygląda to tak, że po prostu mamy zwykłe walki na jednej arenie, takiej dość szerokiej, jeśli chodzi o obraz, nieudziwnionej, dość prostej, jeśli chodzi o wizualny aspekt. Cały ten HUD, czyli paski życia i nazwy wojowników, imiona są wyrzucone stamtąd. No, taki bajek, żeby pokazać, że twórcy potrafią zaimplementować obsługę PlayStation VR. Jaki to ma sens? Moim zdaniem żadnego. Włączymy sobie tutaj na chwilę na offline tryb Arcade Battle, czyli tryb tak naprawdę, który jest standardowy dla wszystkich bijatyk, tryb zręcznościowy i też dla Tekkena, czyli przechodzimy sobie kilka walk, na samym końcu mamy bossa, w tym wypadku jest to Kazumi Mishima i również Kazumi Mishima w wersji Devil Kazumi, która tutaj jest bossem, wcześniej jest Heihachi. No i tutaj wiadomo, że możemy sobie po prostu powalczyć, żeby sobie trochę poćwiczyć, natomiast też powalczyć po to, żeby pozdobywać dodatki wizualne do gry i walutę. To oczywiście nie jest jedyny sposób, jest lepszy na to, natomiast to wiadomo, że każdy będzie chciał sobie każdą postacią przejść tryb arcade zręcznościowy, tak jak w każdej bijatyce, do czego zachęcam. Ja też sobie pozaliczam wszystkie tutaj postaci. No i tutaj możecie sobie zobaczyć, jak sobie powalczy Asuka z Master Raven. Jak to mniej więcej wygląda, jak wygląda dynamika starć. Ciekawe, ile uda mi się pokazać fajnych rzeczy tutaj, jeśli chodzi o takie zwolnienia akcji. O, tutaj mamy takie zwolnienia akcji, na sam koniec jak jest KO. Są zwolnienia akcji przy niektórych ciosach, właśnie te pod koniec. Jest ten Rage Art, za czym to się da włączyć. O, to było to zwolnienie, o którym wspominałem. To jest nowość dla serii Tekken. Jak się sprawdza, na pewno nadaje dynamiki. Tutaj nie wiem, czy to będzie dokładnie widać akurat w tej walce, natomiast zwrócić warto uwagę na to, że Są tutaj takie wstawki kamerowe, czyli kamera potrafi troszeczkę się poruszyć, nadając, no tak, jak się skupicie teraz na tym, co mówię, kamera potrafi się ruszyć, nadając samemu starciu dynamiki, czyli na przykład zbliża się kadr, kadr się oddala, ta kamera nie jest tak twardo ustawiona, jak to miało miejsce w poprzednich odsłonach. Dla mnie jak najbardziej na plus, z tego względu, że no Tekken, nie oszukujmy się, zawsze był dynamiczną grą, bo to jest gra szybka, natomiast to jeszcze dodaje takiego wizualnego powera. Ja bardzo jestem ciekawy, na ile to też przyjmą osoby, które interesują się Tekkenem pod względem właśnie starć turniejowych, no bo to może na przykład psuć trochę te turnieje i sprawiać, że walka będzie mniej standardowa i trzeba się będzie do pewnych rzeczy przyzwyczaić, bo na przykład będzie rozpraszać tych prozawodników, ale nie sądzę, myślę, że jak najbardziej to będzie do przyjęcia, bo też osoby, które tworzyły Tekkena 7 na pewno zdają sobie sprawę z tego, że to nie jest taka bijatyka do postukania sobie gdzieś ze znajomymi na kanapie, ale również bijatyka, którą ludzie grają właśnie na turniejach. Ja na pewno nie będę grał na turniejach z tego względu, że no, nie oszukujmy się, nie jestem tutaj wymiataczem i widać ewidentnie, że minęło od premiery szóstki wiele lat, a tym bardziej od premiery piątki, w którą najwięcej grałem na PSP, a wcześniej najwięcej grałem w Tekkena trójkę na pierwszym PlayStation. Heihachi Mishima Dojo Sub-Boss, czyli tryb arcade, przedostatnia postać w starciu arcade. Zaraz go sobie szybko rozbijemy i zobaczycie, jak wygląda walka z Kazumi Mishimą, która w drugiej rundzie zmieni się w Devil Kazumi. Jack wpada. Pyk. Zaraz się tutaj z Heihachim rozprawimy i zwróćcie sobie przy okazji uwagę na areny. Jak jest przywiązanie do detali, tam gdzieś w tle jest ogień, bardzo fajnie światła się odwzorowują, fajnie, fajnie się odbijają. A część aren jest wielopoziomowych, ja jeszcze nie poznałem, które dokładnie, więc nie będę tutaj pewnie w stanie wam tego pokazać. Bam! Pożegnamy się Heihachi z tobą. Druga runda. Powiem wam szczerze, że pozostałości po pozostałych bijatykach zostają. Dawno nie grałem w Tekkena. W szóstkę naprawdę dawno już nie grałem. Szczególnie, że ja grałem na Xboxie 360, więc tamten pad był dramatyczny. Wcześniej dużo grałem w Tekkena piątkę w wersji na PlayStation Portable, czyli tej takiej słabej. O, Rage Art będzie tak, proszę bardzo, zobaczcie sobie Rage Arta, czyli po naładowaniu na czerwoną postać, taki, tak, o to, co mam teraz, to, co mam teraz, uruchamiają się dwa rodzaje animacji. To są takie animacje przypominające tak naprawdę X-raye z serii Mortal Kombat, czy te ciosy specjalne z Injustice, więc to też nadaje fajnie tutaj dynamiki. No i mamy Kazumi w Devil's Picie.
Rage Arta dostaniemy, proszę bardzo, na sam koniec piękna animacja. Stylizowano, no i to też jakoś tam zachęca wojowników Tekkena w to, żeby walczyć cały czas w tej grze. Ale skupmy się tutaj na pokonaniu Kazumi. Wychodzą drewniane palce i trzeba sobie naprawdę przypomnieć, jak się grało w Tekkena. No i tutaj, kiedy pokonamy Kazumi, ona się zamienia w Devil Kazumi, opętuje ją diabeł, demon, zmienia się, no i nie oszukujmy się, jest dużo trudniejszą postacią, no ale skoro już doszliśmy tak daleko, to nie wypada przerywać i warto będzie ją tutaj pokonać. Och, mało brakowało, by nas tutaj jakiś meteoryt z góry zniszczył. Zmienia się plansza. Nasza bohaterka dzielna. Wygląda trochę jak walka w ogóle z Gwiezdnych Wojen, kiedy Obi-Wan Kenobi walczył z Anakinem. Ale tak to się nie skończy. Mam nadzieję, że nie będzie też większych problemów. Perfekt, proszę bardzo. Zobaczcie sobie końcówkę tego, jak przy okazji promocję dostałem, więc jest jak najbardziej w porządku. To promocje mają jakoś tam sprawić, że będziecie chętniej grać w Tekkena i będziecie, tutaj macie taki tryb, który pokazuje, jak dobrzy jesteście. Mnie to wkręca, zawsze mnie wkręcało od piątki, więc jak najbardziej na plus. Win bonus oczywiście 5000 G dostaliśmy, które sobie zaraz powydajemy. No i napisy końcowe trybu arcade.
Game over.
Jeszcze sobie włączymy Treasure Battle, czyli coś, co będzie najchętniej odwiedzanym trybem przez osoby, które chcą sobie pozbierać ciuszki. Tak? Bo w Tekkenie 7 ta personalizacja, mylnie określana kustomizacją postaci, tutaj dużo na to twórcy postawili, naprawdę tych jakichś ciuszków, szmerów, bajerów jest cała masa i to jest najlepszy tryb, żeby to odblokowywać tutaj. Czyli walczymy sobie po prostu, kolejne walki przechodzimy, jednocześnie dostajemy promocję na nowe stopnie i jednocześnie wypadają nam itemki, czyli przeróżne rzeczy, które zaraz zobaczycie, gdzie można sobie zakładać, tak naprawdę kupować, no bo one wypadają, potem je kupujemy z tej waluty, zakładamy, zmieniamy wygląd postaci. No i też Treasure Battle to jest fajny tryb, w którym możecie zobaczyć, jak te komputerowe, konsolowe postacie są poprzebierane, więc one po prostu zupełnie inaczej wyglądają niż na przykład przed chwilą. Tutaj, jak sami widzicie, dziewczyna Raven, czyli, jeżeli dobrze pamiętam, Master Raven, wygląda zupełnie inaczej. Przy okazji udało się zdobyć trofeum.
I tak naprawdę dla wielu osób może się okazać, że ten tryb Treasure Battle będzie najfajniejszym, tak jak mówię, z tego względu, że no jak już przejdziecie sobie ten tryb arcade, a nie macie na przykład z kim grać, no to no, coś musicie robić, tak? Same zdobywanie tych kolejnych stopni nie jest aż tak fajne, jak chociażby zbieranie ciuszków. Ja wiem, że te ciuszki oczywiście to są drobiazgi, które może nie powinny mieć miejsca, no bo ci, którzy grali w Tekkena dawno temu, to wiedzą, że tego nie było, tak? Natomiast ja nie widzę kompletnie nic złego w tym, żeby sobie poprzebierać postacie, może akurat nie facetów, no ale gdzieś jakieś kobiece. Jak widzicie, te treasure chesty wypadają, czyli takie skrzynki, trochę jak w Overwatchu, ale oczywiście inaczej zupełnie pokazane, nie z taką fajną animacją. No i tutaj oczywiście też jest randomowo, czyli losowo. Dostaliśmy bucklera, możemy tę tarczę założyć na każdą z postaci. Zaraz sobie jeszcze na sam koniec zobaczymy, jak to wygląda. Mamy tutaj też jukeboxa, czyli taką szafę grającą, gdzie możemy sobie puszczać muzykę z różnych części Tekkena. Ja mówiąc szczerze, wracam do tego, będę sobie słuchał, bo muzyka z Tekkena jakoś tam wywołuje wspomnienia i fajnie, że coś takiego tutaj można sobie posłuchać, pooglądać. Ok, dwie rzeczy. Najpierw player customization, czyli personalizacja gracza. Gracza w taki sposób, że tutaj możemy sobie dodawać właśnie do naszego profilu, czyli widzicie nazwa mojego profilu na PlayStation Network, tutaj jakieś plansze, plate'y tak zwane, nie będziemy tego kupować, bo nie chcę wydawać bezsensownie pieniędzy, no ale możecie zobaczyć, jak to na napisie Tekken 7 wygląda. Oczywiście ten napis też można zmienić, ja jeszcze nie odblokowałem. Tutaj kolejne jakieś mniejsze tagi, właśnie takie, które będą się wyświetlać przy naszej postaci. Tutaj kolejny jakiś pasek zdrowia, który będzie wyglądał tak, a nie inaczej. No bajer dla niektórych fajny, dla niektórych nie. Jeżeli lubicie, będziecie sobie zmieniać. Zdecydowanie ciekawsze wydaje się personalizacja postaci samych tutaj. Poczekam, aż się załaduje. No weźmiemy sobie na przykład Asukę, której mam nadzieję coś odblokowaliśmy. Wybierzemy sobie slot. Chwilkę poczekamy. Te ekrany ładowania nie są długie, ale ich jest sporo. To można by było jakoś poprawić. No i możemy sobie na przykład zmienić czapki, tak? Nakrycia głowy. Kapelusz kowboja. Tu gdzieś jakaś żaba była, tak? Czapa żaby na przykład. Bezsensownie to wygląda, ale okej. Hairstyle, czyli styl włosów. I jak widzicie, część rzeczy jest blokowanych, część nie. Ja mam ponad 4 miliony, coś tam już sobie kupiłem. No i powiedzmy, chcę sobie wziąć włosy dla mojej Asuki, którą będę grał. Krótkie może nie, ale jak widzicie, długich nie ma zbyt dużo. Takie trochę w stylu anime. Tak, proszę bardzo, kupiliśmy. Zmienimy sobie kolor na Proszę bardzo, i mamy. No i na przykład tu możemy jakieś kaski, nie kaski, przeróżne rzeczy pozakładać. Tu też jakieś takie mniejsze drobiazgi właśnie na włos. Oczywiście postacią można obracać. Jakieś okulary, szmery, bajery. No mnóstwo tego jest naprawdę i postać możecie sobie ułożyć tak jak chcecie. No i też tutaj są stroje, tak? To już jest zdecydowanie ciekawiej, czyli t-shirty możecie sobie powybierać. Możecie sobie powybierać spodnie, długie, krótkie, krótkie sukienki, proszę bardzo, z jakimiś zakolanówkami. Jest tego naprawdę sporo. Tu też są takie outfity, czyli możecie na przykład za 150 tysięcy G kupić sobie cały już strój, na przykład pani Mikołajowej i taką Asuką walczyć. Bardzo fajna zabawa, no nie zawsze to wygląda, jak widzicie, dobrze, to trochę tak no groteskowo to może nie, no ale no Asuka też nie jest modelką, więc może to na niej tak fajnie nie wygląda. Natomiast to fajny bajer, który jakoś tam zachęci osoby, które chcą pograć, a nie mają jakiegoś powodu poza zwykłym treningiem do tego, żeby się tym Tekkenem 7 pointeresować. Jeżeli lubicie przebieranki, ja na przykład lubię w grach, mnie to jakoś tam zachęca do zabawy i zdobywania tej wirtualnej waluty. Ja nie widzę w tym nic złego, fajny bajer. No i dobra, jakieś podsumowanie. Tryb story słaby. Od razu mówię, tryb story słaby, jeżeli pod tym kątem chcecie kupować Tekkena 7, to nie. Jeżeli chcecie sobie poznać opowieść, włączcie YouTube'a i obejrzyjcie to sobie na YouTubie. Natomiast jeżeli chcecie pograć dobrą bijatykę, która nie ma wcale takiego niskiego progu wejścia, bo tutaj ten próg wejścia jest dość wysoki i tak naprawdę trzeba coś umieć, cokolwiek, żeby pograć. To nie jest taka prosta gra, w której wchodzicie i maszujecie przyciski i wszystko wam wychodzi. Nie. Ale to jest gra, która nagradza też w pewien sposób za czas, który jej poświęcicie i interesowanie się gdzieś na YouTubie, gdzieś w jakichś magazynach, jak jakąś postacią grać, trenowanie. I później, kiedy sobie takie dwie osoby, trzy, cztery siądą gdzieś na kanapie, czy nawet online, które trochę już jakieś postaci znają, to gwarantuję wam, że zabawa jest naprawdę przednia. Ja pamiętam, tak grałem właśnie w Tekkena trójkę gdzieś na 14-calowym telewizorze, na pierwszym PlayStation ze znajomymi. Fakt, przyznaję się jak najbardziej, z całej naszej trójki byłem najsłabszy, ale też miałem frajdę z tego, że uczę się nowej postaci, czy w ogóle uczę się postaci, którą gram, trenuję, coś nowego pokazuję nowe techniki. I to jest gra na wiele miesięcy. Nawet mi się wydaje, że dla wielu graczy na wiele lat. Gra, która będzie transmitowana na wszelkie maści rozgrywkach turniejowych i naprawdę warto, jeżeli szukacie jakiejś fajnej bijatyki na tej generacji konsol, na dłuższy czas, na więcej miesięcy niż Mortal Kombat i Injustice, i nawet Street Fighter, bo to też przecież zawsze ze sobą konkurowały, to jak najbardziej Tekken 7 jest bardzo dobrą bijatyką. Jeśli chodzi o mechanikę, wykonanie, nie wiem, czy czasem nie najlepszą od czasów trójki, ale jeszcze z tą opinią się trochę wstrzymam. Na razie tak trochę mi się wydaje, trochę nie, więc nie jestem jeszcze w stanie w 100% powiedzieć. Nie grałem tak dużo. Cały weekend będę nad Tekkenem siedział i wtedy ostateczny werdykt sobie wyrobię, a w tygodniu spodziewajcie się tekstowej recenzji na Antywebie. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że podobał Wam się materiał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału. No i do zobaczenia w sieci. Widzicie mój gamer tag, jak się gdzieś kiedyś spotkamy i mnie zlejecie, no to mnie zlejecie i dajcie znać wtedy gdzieś w komentarzu, że to byliście wy. Jak ja was zleję, to też. No i to tyle. Bawcie się dobrze w Tekkenie. Dziś premiera. Dajcie też znać w komentarzach, czy kupiliście i czy czekaliście. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.